Dla mnie najważniejsza jest różnorodność. Ja strasznie nie lubię nudy. Jestem wyznawcą ciężkiej pracy, jakby robienia miliona prób. Inspiracją do muralu była sama Ola, którą po prostu znałem. Zainteresował mnie jej fenomen, właśnie zestawienie 15-metrowej wspinaczki z przestrzenią miejską, ta skala, która pozwala spojrzeć jeden do jeden na wyczyn, którego ona dokonuje. Zawsze ciągnęło mnie do sztuki, zawsze malowałem. Najbardziej chyba charakterystyczną rzeczą dla mnie jest używanie techniki szablonu i to takiego multiplikowanego szablonu. Istotą muralu i jego takim największym wyróżnikiem jest połączenie tradycyjnych technik muralowych oraz nowoczesnej technologii, którą w tym przypadku jest AR, rozszerzona rzeczywistość. Tematy muralowe pojawiły się w moim życiu bardzo, bardzo niedawno. Właściwie są dla mnie nawet zaskoczeniem. Mural jest gdzieś taką dziedziną, która pozwoliła mi wrócić do sztuki.